Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj będę chciała Wam pokazać dwie bardzo fajne gry planszowe. Są to gry firmy Trefl, Funny Duck i Beep Beep. <laughs> I są to gry, tak zwane pierwsze gry planszowe, tu jest napisane The First Game. Um, tutaj wiek um, docelowy dwa i pół w górę. Są to gry oczywiście przeznaczone dla dzieci najmłodszych, no bo właśnie są to te pierwsze gry planszowe. I będę o tych grach opowiadała i te wszystkie wartości terapeutyczne, które tutaj będę podkreślała, oczywiście dotyczą się dzieci pełnosprawnych, tych dzieci w wieku dwóch i pół i w górę. Natomiast znacie mnie, wiecie, że pracuję głównie z dziećmi o specjalnych potrzebach edukacyjnych, z dziećmi z wyzwaniami w rozwoju. No i ja będę w szczególności opowiadała o tych grach w kontekście właśnie zabawy, ale też terapii dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Ja polecam te gry osobom, które prowadzą tusy. Tusy dla tych dzieci młodszych, dla dzieci, yy, mogą być dzieci werbalne, ale mogą być też dzieci, które nie komunikują się werbalnie, bo po prostu te gry są bardzo, bardzo proste. Przede wszystkim cała rozgrywka trwa krótko. Czasem pięć minut, czasem nawet krócej, więc to jest ok, dlatego że nasze dzieci mają problem w utrzymaniu koncentracji e, na dłuższych zadaniach. Te gry przeznaczone są dla tych dzieci, które właśnie dopiero zaczynają jakąś tam współpracę z innymi dziećmi, bo oczywiście nie będziemy proponować gry, gier planszowych dzieciom, które nie patrzą, które się nie koncentrują na drugiej osobie, które nie nawiązują żadnego kontaktu z drugą osobą, którzy nie obserwują tego, co ta druga osoba robi, bo przy takich dzieciach po prostu mamy inne cele terapeutyczne. Natomiast jeśli dzieci, nasze dzieci zaczynają właśnie osiągać te umiejętności, to możemy im coś takiego zaproponować i właśnie fajne jest to, że ta zabawa po prostu trwa krótko. Więc jeśli macie w domu e, dzieciaki właśnie mm, na przykład z autyzmem czy ze zespołem Downa e, i mają więcej niż tutaj jest napisane na opakowaniu, e, to też naprawdę ta gra myślę, że może się świetnie sprawdzić. Powiem Wam szczerze, że ja grałam e, w te gry z czternastolatkami. Czyli tak już sobie podsumujmy e, to, co mają te obie gry wspólnego z sobą. Czyli one mają bardzo proste zasady, one trwają bardzo krótko. Gry nie wymagają umiejętności liczenia, bo nie ma tutaj kostki z kropkami, jest tutaj kostka z kolorami i nawet jeśli dziecko nie potrafi nazywać kolorów, to może je po prostu dopasowywać, czyli widzi taki kolor i znajduje taki sam na planszy, ale oczywiście też tak jakby jeśli dziecko ma z tym trudność, to też y, można dziecku wskazywać, że ten kolor to jest zielony i zielony jest tutaj, także y, ta gra może sprzyjać też temu, że uczymy nazwy kolorów albo po prostu utrwalamy te nazwy z kolorami. Także podsumowując, te dwie gry mają ze sobą wspólnego to, że mają bardzo proste zasady, Że trwają bardzo krótko i że nie mają typowej kostki takiej z kropkami do liczenia, tylko kostkę z kolorami. A przejdziemy do jednej różnicy w tych grach, a później po prostu zobaczycie te gry z bliska. Czyli różnicą taką dosyć znaczącą w tych dwóch grach jest to, że tu można już przegrać, czyli w Bip Bip można już przegrać. Tutaj nie przegrywamy, tutaj mamy jeden pionek, poruszamy się jednym pionkiem, razem zwyciężamy i nie ma w ogóle tutaj przegranej. Natomiast tutaj każdy uczestnik dostaje swoje karty i ten uczestnik, który pierwszy rozwiezie swoich tak jakby pasażerów, on wygrywa. Także tę grę Bip Bip jednak proponowałabym później, tak? Czyli, czyli ta gra byłaby dla dzieci, które, które już można powoli wprowadzać do właśnie nauki przegrywania i nauki wygrywania, bo z tym też są problemy. No i na pewno też proponowałabym, aby ta pierwsza przegrana była w takim wspierającym towarzystwie, to znaczy nie w towarzystwie dzieci, które też nie potrafią wygrywać i przegrywać, czyli może nie, niekoniecznie już na tusie, ale na przykład w grze z dwojgiem rodziców albo w grze z dwojgiem e, terapeutów. E, dlatego, że wtedy, kiedy dziecko przegra, ono otrzyma wsparcie, czyli na przykład pochwalimy, że dałeś radę, że nie poddałeś się, a z innymi dziećmi różnie to mogłoby być. Czyli jeśli dziecko nie jest jeszcze przygotowane na przegrywanie i przegra, a inne dziecko będzie mówiło, ty, ty przegrałeś, jesteś gorszy, nie umiesz, haha, ja wygram, no to to nie będzie odpowiednie doświadczenie dla dziecka na tym etapie, także przegrywanie wprowadzamy z towarzystwem bardziej dojrzałym społecznie. No dobra, powiedziałam Wam, za, za co lubię te gry, a nie w ogóle tak jakby nie wiecie, na czym te gry polegają, także teraz już odwracam kamerę i pokazuję Wam, jak się po prostu w te gry gra.
Gra Funny Duck zawiera opakowanie, jak wszystkie inne gry, e, planszę rozkładaną na dwie części, jest to taka plansza pionowa. Instrukcja obsługi jest w języku polskim. Gumowa kaczuszka, która jest naszym pionkiem. Kostka z kolorami oraz karty w kolorze żółtym. W kolorze żółtym karty mówią o tym nam, co mamy zrobić z kaczuszką. Karty w kolorze czerwonym, które zawierają zadania do wykonania w parze. Oraz karty niebieskie, są to głównie karty zachęcające do naśladowania, czy to dźwięków, czy to ruchów. Rozpoczynamy grę. Najmłodszy gracz wyrzuca kostką, wylosował kolor żółty, także bierze żółtą kartę. Karta pokazuje, co ma dziecko zrobić z kaczuszką. Robimy to, co karta nam mówi. Jeśli zadanie jest wykonane, to przesuwamy na najbliższe żółte pole.
Kolejne losowanie, kolor czerwony, bierzemy czerwoną kartę. Tutaj dzieci mają śpiewać, więc śpiewamy. Jeśli zaśpiewamy, przechodzimy na kolejny, najbliższy kolor. Kolor niebieski, bierzemy niebieską kartę, tutaj mamy naśladować śmianie się. Jeśli dziecko wykona zadanie, to przechodzimy na następne pole. Gra się kończy wtedy, kiedy kaczuszka dojdzie do kolorowego mostu. Gra Bip Bip także zawiera twarde, solidne opakowanie. W środku jest instrukcja obsługi, także jest w języku polskim. Plansza rozkładana na cztery części. Plansza tak jakby przedstawia plan miasta. Mamy też cztery pionki, duże samochody w różnych kolorach, w czterech kolorach, kostkę z kolorami, a także karty, które przedstawiają miejsca, które możemy znaleźć na naszym mieście. W naszym mieście. Rozkładamy samochody na jakieś tam białe pola, na wybrane białe pola i rozdajemy uczestnikom po trzy losowo wybrane karty, które przedstawiają tak jakby miejsca, w jakie mamy zawieźć naszych pasażerów. Najmłodszy gracz wyrzuca kostką, wylosował kolor żółty, więc przesuwa się na kolor żółty, stanął na parkingu. Sprawdzamy, czy ma takie zamówienie. Nie, nie ma takiej trasy, więc kolejny gracz teraz wyrzuca. Kolejny gracz znowu też żółte pole trafił i znalazł się na przystanku, ale on też nie ma tej karty, nie ma takiego zamówienia. Natomiast zawodnik niebieski stanął na takim polu, które posiada w swoich kartach, czyli miał takie zamówienie, więc to zamówienie układa na mapie. Tutaj niebieski zawodnik wylosował pole białe. Pole białe to przystanek. On ma taką kartę w swoich zbiorach, jest to ostatnia jego karta, także on zrobił wszystkie kursy i po prostu wygrywa.
Gra Funny Duck zachęca do naśladowania, do obserwowania drugiej osoby, do odtwarzania takiego układu, chociażby z tą kaczuszką, na własnym ciele. Zachęca do poruszania się, do zabawy z drugą osobą, dlatego że zadania dotyczą wykonania czegoś z drugą osobą, albo też samodzielnie. Są też zabawy dźwiękonaśladowcze, dlatego naprawdę to będzie fajna zabawka zarówno dla dzieci pełnosprawnych, jak i dla dzieci z spektrum autyzmu, dla dzieci z zespołem Downa i dla dzieci z opóźnionym rozwojem mowy. Gra Bip Bip, ta, w której się już przegrywa, em, ćwiczy spostrzegawczość, koncentrację, umiejętność rozpoznania na planszy tego, co mamy na tym malutkim kartoniku. I ona też będzie fajna dla dzieci oczywiście pełnosprawnych i dla dzieci z jakimiś tam wyzwaniami rozwojowymi, ale już dla dzieci nieco starszych.
I nie jestem w stanie określić, jak starszych, dlatego że nasze dzieci e, rozwijają się w równy sposób, w równym kierunku i po prostu funkcjonują na równych poziomach, więc nie jestem w stanie e, powiedzieć, w jakim wieku dziecko już na pewno się nie będzie tym interesowało, a dla jakiego dziecka w jakim wieku te zadania będą za trudne, bo tak jak Wam mówiłam, grałam e, w tę grę nawet z czternastolatkami. By, byli to chłopcy z zespołu Downa i którzy świetnie się bawili zarówno w Bip Bip, jak i z Funny Duck. Także tutaj wiek nie gra roli. Ja z tych gier jestem bardzo zadowolona i po prostu je polecam. Dziękuję za uwagę.